Ani w domu, ani w szkole, czy nawet na studiach nikt nie uczy nas, jak prawidłowo oddychać. Ty pewnie też nieszczególnie zwracasz uwagę na własny oddech i bardzo szkoda, bo jak pokazują coraz liczniejsze badania, nieprawidłowy oddech obecny u bardzo wielu osób może być powodem chronicznego zmęczenia, bólów głowy, problemów ze snem, a nawet wpływać na rozwój poważnych schorzeń, takich jak choćby nadciśnienie, astma, bezdech senny czy ADHD. A to tylko wierzchołek góry lodowej, bo lista jest bardzo długa. Dlatego w tym odcinku wytłumaczę i pokażę Ci, jak prostymi zmianami w sposobie oddychania możesz nie tylko złagodzić czy usunąć wiele dolegliwości, no ale także poprawić jakość życia. I pokażę niezwykle prosty i skuteczny sposób na odetkanie nosa bez żadnej chemii czy leków. Zapraszam. Cześć, z tej strony Krzysiek, a to jest podcast Jak lepiej żyć, w którym podpowiadam patenty na lepsze życie, bazując na własnym ponad już dziesięcioletnim doświadczeniu, ale też odkryciach nauki czy sprawdzonej przez tysiące lat wiedzy naszych przodków, którą coraz częściej nauka również potwierdza. I dzisiaj trochę brutalnej prawdy otwierającej oczy na oddychanie, na które zazwyczaj nie zwracamy ani my, ani lekarze uwagi, a które może być jedną z głównych przyczyn nawet 150 różnych chorób i dolegliwości. Prawdopodobnie po tym odcinku zmienisz na zawsze swój sposób oddychania i jeśli masz dzieci, to bardzo uważnie przyjrzysz się tej kwestii u nich. Warto poświęcić te kilkanaście minut chyba, bo nie wiem, jak długie mi to wyjdzie, i zostać do końca, bo w ten prosty sposób możesz uratować tak siebie, jak i swoje dzieci czy wnuki przed wieloma naprawdę poważnymi problemami. A u dzieci to jest jeszcze ważniejsze, bo nieprawidłowe oddychanie w fazie rozwoju i wzrostu ma jeszcze poważniejsze skutki, więc możesz je uratować na przykład przed wadami zgryzu, przed próchnicą, infekcjami, nieprawidłowym rozwojem twarzy, czy nawet ADHD albo wadami postawy. I ja wiem, że teraz być może myślisz sobie, ale co ten gość pitoli, przecież to niemożliwe, żeby tylko sam sposób oddychania wpływał na aż tyle poważnych problemów. A jednak to prawda. I już za moment wszystko wytłumaczę, a ty jeśli to sprawdzisz praktycznie, to z pewnością mocno się zdziwisz, jak szybko można sobie albo swojemu dziecku pomóc, po prostu zmieniając sposób oddychania. Pokażę też prosty i bardzo skuteczny patent, aby tą zmianę maksymalnie ułatwić. Tak więc nie ma co przedłużać i lecimy z tematem. I właściwie mógłbym <laughs> temat streścić w jednym zdaniu, mówiąc po prostu zamknij usta i zacznij oddychać nosem. No ale to nie jest takie proste. Poza tym zaraz pewnie zaczęłyby się pytania typu a dlaczego? A co jak mam zatkany nos? A co jak uprawiam sport i potrzebuję więcej tlenu? Albo skąd mam wiedzieć, jak oddycham w nocy? Czy nie wiem, co zrobić, jeśli ciągle zapominam i tak dalej, i tak dalej.
Poza tym nasz mózg lubi wiedzieć, dlaczego coś mamy robić. Jeśli damy mu taką wiedzę, no to potem znacząco wzrasta nasza motywacja do zmian oraz chęć do ich wprowadzania. Także trochę pogadam. <laughs> I zacznijmy od początku. Wyobraź sobie, że każdy twój oddech wpływa na sieć naczyń krwionośnych o łącznej długości około 100 tysięcy kilometrów, czyli więcej niż obwód naszej kuli ziemskiej. I w efekcie wpływa również na każdą z bilionów komórek w twoim ciele, dostarczając im tlen niezbędny do produkcji energii w postaci ATP poprzez oddychanie komórkowe zachodzące w mitochondriach. Jeden twój oddech umożliwia więc funkcjonowanie niezliczonych procesów biochemicznych, od skurczu mięśni po przewodzenie impulsów nerwowych. Wspiera zresztą układ nerwowy, zmniejszając poziom stresu i poprawiając jakość snu. I prawidłowe oddychanie, czyli od razu powiem nosem, filtruje, ogrzewa i nawilża powietrze, zanim trafi do płuc, co chroni organizm przed zanieczyszczeniami i infekcjami. Nasz oddech to nie tylko wymiana gazów, jak się powszechnie sądzi, ale przede wszystkim kluczowy element utrzymania równowagi, czyli homeostazy organizmu, wpływający na funkcjonowanie wszystkich układów naszego ciała. To jeden z najważniejszych procesów w nas i dlatego tak ważne jest, aby oddychać i świadomie, i prawidłowo, czyli w 99% przypadków wyłącznie nosem. W ten sposób, paradoksalnie może, zwiększasz przyswajalność tlenu przez komórki, łatwiej odetkasz nos, jeśli jest zatkany. Podrzucę też na koniec fajny patent na szybkie odetkanie nosa, jeszcze mocniejsze. Otworzysz dolne drogi oddechowe, uspokoisz ciało w stanie stresu albo lęku, a w przypadku dzieci <laughs> możesz pozytywnie wpłynąć na to, jak ich zgryz i twarz będzie wyglądać przez resztę życia, więc to naprawdę jest ważny temat. To może jak już wywołałem, to od tych dzieci zacznę, bo nie dość, że w ich przypadku ma to największy wpływ na mnóstwo ważnych aspektów, no to jeszcze mamy to <laughs> najlepiej przetestowane na naszym sześcioletnim Kubusiu, już prawie siedmioletnim. I nawet jeśli nie masz dzieci, to posłuchaj, bo może masz znajomych z dziećmi i przyda im się tak ważna wiedza. Coraz więcej badań naukowych i wieloletnich obserwacji chirurgów i ortodontów bardzo wyraźnie pokazuje, że dzieci oddychające przez usta narażone są na zmiany w strukturze twarzy oraz wady zgryzu.
Bo kiedy dziecko oddycha przez nos, to język naturalnie spoczywa na podniebieniu, co wspiera prawidłowy rozwój całej szczęki. Jakby ten język, jego nacisk wypycha troszkę te zęby i to sprawia właściwe ukształtowanie. Ale jeśli oddycha takie dziecko przez usta, no to język wtedy opada na dno jamy ustnej i to właśnie prowadzi do zwężenia szczęki, do cofnięcia żuchwy, no i w efekcie do wydłużenia się całej twarzy. Co poza takimi estetycznymi aspektami, no wpływa też na większe ryzyko wad zgryzu. A to jest tylko jeden z problemów, <laughs> bo kolejny jest taki, że oddychanie przez usta wysusza również śluzówkę, a to prowadzi do zmniejszenia ilości śliny. A to jest twój naturalny system obronny w jamie ustnej, który pomaga neutralizować kwasy, usuwać resztki jedzenia, no i przede wszystkim ograniczać rozwój bakterii czy wirusów. Gdy tej śliny brakuje, no to wszystkie patogeny mają właściwie otwartą <laughs> drogę do ataku i wtedy dużo, dużo łatwiej o infekcje wszelkiego rodzaju, o próchnicę, czy na przykład o regularne zapalenia dziąseł, czy jakieś afty i tego typu problemy. Szybciej też rozwijają się bakterie odpowiedzialne za nieświeży oddech, a to już nie tylko jest problem zdrowotny, ale też coś, co może wpłynąć na przykład na pewność siebie twojego dziecka albo twoją, bo u dorosłych działa to tak samo. Kolejny ważny aspekt, upośledzony, można <laughs> powiedzieć, oddychaniem przez usta, to zdolność do koncentracji. Coraz więcej badań pokazuje, że takie dzieci, czy nawet dorośli oddychający przez usta częściej mają problemy ze skupieniem, no a nawet mogą rozwinąć się u nich objawy bardzo zbliżone do ADHD. Zresztą znalazłem kilka badań, które twierdzi, że wręcz można w ten sposób wywołać ADHD. A dlaczego? Bo wbrew powszechnej opinii oddychanie przez usta prowadzi do gorszego dotlenienia mózgu i to utrudnia skupienie i przetwarzanie informacji. Ale jeszcze <laughs> nieefektywne oddychanie zaburza też sen. No a dziecko czy dorosły, który nie śpi dobrze, budzi się zmęczony, zmęczony i trudno się wtedy skoncentrować. Także tutaj właściwie działa to i u dorosłych, i u dzieci w większości przypadków. A im dłużej oddychamy ustami, tym mocniej wzrasta ryzyko i chrapania, i bezdechu sennego, które drastycznie obniżają naszą zdolność do regeneracji, no i w efekcie prowadzą do takiego chronicznego zmęczenia. Problem w tym, że my bardzo rzadko, nawet odczuwając takie chroniczne zmęczenie, bardzo rzadko łączymy je z oddechem. No bo po pierwsze, to nie jest wiedza powszechna. Po drugie, mało kto zwraca uwagę na własny oddech albo swojego dziecka. A po trzecie, ponieważ to oddychanie ustami zazwyczaj jest procesem powolnym i stopniowym, no to nam to łatwiej umyka, bo się nie zauważamy. To nie jest jakaś duża różnica, że nagle z dnia na dzień ktoś zaczyna oddychać ustami.
Więc jeśli masz dzieci, to zaraz po tym odcinku przyjrzyj się temu, jak oddychają, ale zaraz potem przyjrzyj się sobie, no a potem to zmieniaj. No właśnie, tylko jak to zmienić? Bo to wcale nie jest takie łatwe. Może zaraz o tym powiem, tylko jeszcze jedna albo dwie <laughs> ważne sprawy. Pierwsza to odkrycia Konstantina Butejko. Być może już znasz to nazwisko. Konstantin Butejko to był taki bardzo spostrzegawczy lekarz i na bazie obserwacji swoich pacjentów, a nieco później też własnej choroby, można powiedzieć, że dokonał przełomu w podejściu do oddychania. Tak powstała coraz popularniejsza metoda Butejki, którą właściwie można sprowadzić do tego, że w oddechu mniej znaczy więcej. I już tłumaczę, o co chodzi. Butejko odkrył, że głębokie, intensywne oddychanie, coś co wielu z nas prawdopodobnie uważa za zdrowe, może prowadzić do nadmiernego usuwania dwutlenku węgla z organizmu. A to jest problem, bo wbrew powszechnemu przekonaniu CO2 wcale nie jest tylko odpadem. To okazuje się, że jest kluczowy składnik, bez którego właściwie nasz organizm nie działa tak, jak powinien. I choć wiemy to już od ponad 100 lat, od zdaje się, jeśli dobrze pamiętam, 1906 albo 4 roku, od kiedy duński fizjolog Christian albo Christian, nie wiem, Bohr w każdym <laughs> razie się nazywał, odkrył ten mechanizm, który zresztą został nazwany na jego cześć efektem Bohra, to mimo że wiemy już o tym od tak dawna, to wciąż nikt nas o tym nie uczy powszechnie, a bardzo szkoda. No i ten efekt Bohra mówi, że dwutlenek węgla pomaga hemoglobinie w dostarczaniu tlenu do tkanek. Czyli potrzebujesz CO2, żeby twój organizm mógł efektywnie wykorzystać ten tlen z powietrza. Można powiedzieć, że hemoglobina jest jak taki kurier, <laughs> który przewozi mnóstwo tlenu. Ale to CO2 ma klucz, który otwiera drzwi do twoich komórek, pozwalając w ogóle tlenowi tam wejść tam, gdzie jest najbardziej potrzebny. I jeśli oddychasz zbyt intensywnie przez usta, to paradoksalnie wydychasz za dużo CO2, ten klucz przestaje działać i choć we krwi masz całe multum tlenu, to nie jest on w stanie trafić tam, gdzie jest potrzebny, czyli właśnie do komórek. I Butejko zrozumiał, a potem zbadał i potwierdził, że płytkie, spokojne oddychanie przez nos, a nie głębokie wdechy ustami, pozwalają właśnie utrzymać odpowiedni poziom CO2, no a to potem przekłada się na lepsze dotlenienie organizmu. I choć to brzmi paradoksalnie, to jest to prawdziwe. Im mniej oddychasz, tym więcej tlenu dociera do twoich komórek, czyli można inaczej powiedzieć, że twoje oddychanie staje się bardziej wydajne.
Butejko dzięki swoim badaniom pomógł, myślę, że już tysiącom albo setkom tysięcy ludzi cierpiących na astmę, na bezdech senny i wiele, wiele innych problemów oddechowych. Ta jego metoda skupia się na nauce spokojnego oddychania przez nos, czyli na minimalizowaniu hiperwentylacji, jednocześnie na przywróceniu właśnie równowagi w poziomie CO2. Ale metoda Butejki to już jest jakby kolejny etap wtajemniczenia i myślę, że na temat Butejki zrobię jakiś osobny odcinek kiedyś, a na razie tak naprawdę wystarczy po prostu przestać oddychać na co dzień czy w nocy ustami i zacząć oddychać nosem, żeby już doświadczyć niezwykłych, pozytywnych zmian. Oczywiście oddychanie ustami jest nam czasem potrzebne, ale właściwie wyłącznie w bardzo wyjątkowych i awaryjnych sytuacjach. I coraz więcej badań pokazuje, że nawet podczas intensywnego wysiłku fizycznego również warto trenować oddychanie nosem, bo zwiększy to wydajność. Tyle, że nie tak łatwo od razu to zacząć i wymaga czasu nauczenia się tego i przestawienia jakby organizmu w inny tryb. Oczywiście jeśli mamy bardzo zatkany nos, to też nie zostaje nam nic innego jak oddychanie ustami, no ale takie sytuacje zdarzają się rzadko i jeśli już, to w wielu wypadkach właśnie dlatego, że oddychamy ustami, a nie nosem. I zaraz podrzucę wspaniały patent na szybkie udrożnienie nosa bez żadnych leków czy innych specyfików. No ale czasem przy na przykład silnej alergii albo infekcji nie obejdzie się bez leków właśnie. I wtedy też będziemy oddychać ustami, prawda? Będziemy też oddychać ustami w sytuacji jakiegoś zagrożenia życia, no przy ataku paniki na przykład, albo po wynurzeniu się z wody, jeśli się topiliśmy, no to wtedy trzeba bardzo szybko nabrać tego powietrza, a usta do tego się troszkę lepiej nadają. Są też sytuacje, kiedy my celowo oddychamy ustami, żeby uzyskać jakiś efekt. Na przykład podczas oddechów falowych, znanych szerzej jako oddechy Wima Hofa. Tam celowo doprowadzamy do hiperwentylacji, a potem do hipoksji, żeby pobudzić nasz organizm do aktywowania różnych procesów regeneracji, do zdrowienia, do podniesienia odporności i tak dalej. Tych benefitów jest dużo. Ale jest to tylko krótka sesja, po której znów powinniśmy wrócić do spokojnego oddychania nosem. A jeśli teraz to, co mówię, jest dla ciebie czymś nowym i nie wiesz nic na temat cudownego działania oddechów Wima Hofa, no to mocno polecam odcinek na ten temat, który jest na kanale razem z sesją oddechową. No dobra, to teraz pora chyba na szybki patent na odetkanie nosa i potem już przechodzimy do tego, jak ułatwić sobie to oddychanie nosem. A patent na odetkanie nosa jest naprawdę bardzo prosty. Wystarczy wziąć niezbyt duży wdech nosem, potem swobodny i też niezbyt duży wydech nosem, a następnie
Zacisnąć nos palcami.
i wytrzymać tak długo, Aż poczujesz takie silną potrzebę oddechu, ale silną, nie tak, że jak tylko poczujesz dyskomfort, to już nabierasz, tylko najlepiej wytrzymać do pierwszego takiego szarpnięcia skurczu przepony. I wtedy jak to poczujesz, to znów bierzesz wdech nosem i przez chwilę oddychasz normalnie nosem. Kilka, kilkanaście oddechów wystarczy i potem znowu bierzesz mały wdech, mały wydech,
Zaciskasz nos.
zatrzymując oddech do czasu tej silnej potrzeby. I taki cykl powtarzasz tak między 5 a 6 razy. Zajmuje to w zależności od długości, <laughs> jakie długości tego czasu, kiedy możesz wytrzymać bez, no do 10 minut powiedzmy. I potem prawie że magicznie obserwujesz, jak twój nos się odtyka i możesz nim znacznie łatwiej oddychać. Aczkolwiek to nie jest nagłe, to się jakby w miarę tego procesu dzieje stopniowo. A dlaczego w ogóle tak się dzieje i dlaczego ten prosty patent działa? Bo kiedy wstrzymujesz swój oddech, to poziom dwutlenku węgla w twoim ciele rośnie. A jak już mówiłem, CO jest takim kluczem w wielu różnych procesach. Tutaj akurat rozszerza naczynia krwionośne, poprawia przepływ krwi w nosie, no i zmniejsza obrzęk śluzówki, więc powiększa jakby przestrzeń. Dodatkowo nos zaczyna produkować też więcej tlenku azotu, który również jest bardzo ważny i działa jak taki naturalny rozluźniacz, <laughs> powiedzmy, dla dróg oddechowych. No i w efekcie nos sam się odblokowuje, a ty możesz oddychać bez przeszkód. Prosto, szybko i bez chemii. Także co, zapamiętaj i stosuj, tylko pamiętaj, żeby robić to delikatnie, a nie na siłę. Ok, i na sam koniec kilka sposobów na to, aby szybko i łatwo zmienić to oddychanie ustami na oddychanie nosem. Przede wszystkim, co zrobić, jeśli nie wiesz, czy w ogóle w nocy oddychasz ustami, no bo w dzień to łatwo <laughs> sprawdzić, prawda? A w nocy najlepiej poprosić kogoś, aby cię poobserwował i ci powiedział, no ale nie zawsze jest to możliwe, więc wtedy obserwuj siebie zaraz po obudzeniu. Jeśli rano budzisz się i masz suche usta, drapie cię w gardle albo budzisz się ze zmęczeniem, mimo że przesypiasz, przespałaś, przespałeś, nie wiem, 8 godzin, to to jest bardzo wyraźny znak, że oddychasz przez usta. Oczywiście można też wykorzystać nowoczesną technologię i ustawić sobie kamerę albo telefon na nagrywanie w nocy i wtedy wszystko będzie jasne. Co więcej, <laughs> możesz nawet ze zdziwieniem dowiedzieć się, że nieźle w nocy chrapiesz. No dobra, i co wtedy? Albo jeśli również w dzień zauważasz, że często oddychasz ustami, albo robi to twoje dziecko i chcesz mu pomóc. Pierwsza dobra wiadomość jest taka, że jest to możliwe w absolutnie każdym przypadku. Oczywiście, jeśli masz permanentnie zatkany nos i to wcześniejsze ćwiczenie nie pomaga, to wypróbuj sobie albo jakiś spray z solą fizjologiczną, czy też morską, albo inhalację na ciepło, takie tradycyjne w garnku z ręcznikiem. No albo jeśli masz nebulizator, no to są bardzo skuteczne preparaty z ektoiną. Nie będę tutaj podawał konkretnych nazw, żeby nie robić kryptoreklamy, ale na pewno znajdziesz. Ektoina, takie fiolki malutkie do nebulizatorów, bardzo dobrze działają. A jeśli to też nie pomoże, no to wtedy koniecznie już warto zwrócić się do lekarza albo zapisać się na nasz kurs uzdrawiania, bo to znaczy, że albo masz spory problem z alergią, albo z jakąś przewlekłą infekcją. No ewentualnie masz przerośnięty trzeci migdał, który blokuje ci nos, bo to wcale nie zdarza się tylko u dzieci, ale też coraz częściej u dorosłych. Czyli tak ogólnie mówiąc, najpierw trzeba poznać i usunąć przyczynę zatkanego nosa, no a dopiero potem zmieniać nawyk oddechowy. Bo dokładnie chodzi właśnie o to, nic innego jak zmianę nawyku oddychania ustami na nawyk oddychania nosem. Więc teoretycznie postępujemy tutaj tak samo jak z każdym innym nawykiem, czyli przede wszystkim trzeba zwracać uwagę na to, jak oddychasz przez cały dzień i za każdym razem, jak złapiesz się na otwartych ustach, to je zamykać i świadomie oddychać przez nos. I ja wiem, że to wcale nie jest takie proste, bo się zapomina na przykład, bo się nie zwraca na to uwagi, więc możesz sobie choćby wykleić otoczenie żółtymi karteczkami, napisać na nich oddychaj nosem, sprawdzaj oddychanie, czy cokolwiek będzie ci przypominało o tym. Możesz sobie dodać powiadomienia w telefonie albo w komputerze, na przykład co godzinę albo co 30 minut i wtedy też zwracać uwagę i to zmieniać. A jeśli na przykład pracujesz w domu i to bez kamery, <laughs> no to możesz sobie coś przykleić tutaj na nos takiego, choćby dwie karteczki sklejone, żeby wystawało coś, co będzie odstawać i przez to będzie ci przypominać, że trzeba zwrócić uwagę na to oddychanie. No i wymyślisz pewnie parę takich patentów. Chodzi o to, żeby jak najczęściej zwracać na to uwagę. I to jest dokładnie tak jak z każdym innym nawykiem. Jak już się przyzwyczaisz, to stanie się to coraz łatwiejsze, aż w końcu po prostu wejdzie ci w krew i zostanie, oby już na zawsze. Jeśli medytujesz, to podczas medytacji też skupiaj się na oddychaniu nosem. Generalnie w każdej wolnej chwili, czy podczas czynności nie wymagających skupienia, oddychaj sobie właśnie świadomie i powoli nosem. I im częściej będziesz to robić, tym szybciej nawyk się ukorzeni. I na przykład w nocy warto unikać spania na plecach, bo ta pozycja no jakby prowokuje do oddychania ustami. Ale największy game changer, jaki możesz zastosować, To są takie specjalne plastry na usta, które nakleja się albo tylko na noc, albo też w dzień, jeśli nie musisz nigdzie wychodzić i które, no choćby według naszych testów, ale też wielu danych dostępnych w różnych badaniach, są najlepszym i najskuteczniejszym sposobem, aby się z tym problemem uporać. Wymyślił je Patrick McKeown, to różnie, nie wiem jak to się wymawia dokładnie, ale jest taki jeden z najbardziej znanych propagatorów metody Butejki, wspaniały specjalista od technik oddechowych, też trener sportowców i człowiek, który współpracuje z wieloma naukowcami, lekarzami i robią badania nad tym, jak właśnie przez oddech możemy wpływać na swoje lepsze życie. Ja sam używałem i dalej czasem używam takich plastrów. Dawaliśmy je też Kubie, oczywiście w wersji dziecięcej, mniejszej i z różnymi kolorowymi <laughs> nadrukami. I jest to, powiem wam, niesamowite, jak szybko następuje po nich poprawa. Ostatnio nawet Mediteusz stwierdził, że spróbuje i też jest zaskoczony bardzo pozytywnie skutecznością. Można w Polsce kupić oryginalne plastry Patryka pod nazwą Mayo Tape, które wyglądają tak. Musi być światełko. <laughs> To są te moje dla dorosłych. Sam plaster wygląda w taki sposób i po prostu nakleja się go tutaj naokoło ust, lekko rozciągając, bo one są elastyczne, więc naklejając się je rozciąga, a potem one jakby powodują delikatny nacisk, który podświadomie wywołuje w nas odruch zamykania ust. I to naprawdę działa świetnie. Tylko bardzo ważne jest, żeby nie kupować chińskich podróbek. One są dużo tańsze, tylko że tam zamiast specjalnego, delikatnego kleju medycznego mają jakieś chińskie dziadostwo, które uczula, wywołuje podrażnienia albo zostaje na skórze i trzeba to potem zmywać benzyną. I wiecie, no to, że pokazuję akurat konkretny produkt, to nie jest żadne lokowanie produktu, bo nikt nam nie płaci za reklamowanie, ale faktycznie sprawdziliśmy na sobie, że to działa i to działa rewelacyjnie. I Kuba, i ja właściwie już po pierwszej nocy odczuliśmy różnicę, mimo że Kuba wtedy miał sporo przerośnięty trzeci migdał i właściwie walczyliśmy z tym długo i żadne takie farmakologiczne metody nie działały skutecznie. Wycinać z kolei nie chcieliśmy, no bo to trochę barbarzyństwo na układzie odpornościowym. A w momencie, kiedy zaczęliśmy stosować plastry, po mniej więcej 2 miesiącach ich stosowania, właściwie problem trzeciego migdałka zniknął i dziecko zaczęło pięknie oddychać nosem i w nocy, i w dzień. I wyrobił mu się nawyk. I to też spowodowało, że zaczęły mu się prostować zęby, które już trochę oberwały tymi miesiącami oddychania przez usta.
I finalnie myślę, że to około 3 miesięcy zajęło. Kuba właściwie przestał chorować też i teraz ma jedną z najlepszych frekwencji w przedszkolu. A nawet jeśli ma tak, że coś go próbuje dopaść, no bo wiadomo, że tam lata tego w powietrzu bardzo dużo, no to wystarczą 3 dni i to bez leków i radzi sobie z tym. Także bardzo polecam te plasterki. To jest bardzo skuteczna metoda, żeby zacząć oddychać nosem. I to jest taka niby, wiecie, mała zmiana, która jednak może przynieść ogromne efekty. Także zacznij już dzisiaj, najlepiej teraz, razem z nami poprawiać swoje życie, bo to jest naprawdę łatwiejsze niż się wydaje. No i przede wszystkim możliwe absolutnie dla każdego. Daj znać w komentarzach, jak poszło, albo jeśli już z tej metody korzystasz, no to tym bardziej napisz, jeśli masz fajne efekty, żeby innym dać motywację i pozytywnego kopa do zmian. A jeśli ten odcinek Ci się spodobał, a jakimś cudem jeszcze nas nie subskrybujesz, to wciśnij ten magiczny przycisk subskrybuj, włącz też sobie powiadomienia, żeby nie przegapić nowych odcinków albo medytacji, no i podziel się też z innymi, bo nigdy nie wiadomo, kto z Twoich znajomych może właśnie czegoś takiego potrzebować. A my dziękujemy już prawie 50 tysiącom z Was, którzy już to zrobili i są tutaj z nami tak mocniej niż tylko przelotem. Dziękujemy też za wszystkie komentarze, za wszystkie wirtualne kawy, za maile i zmiany na plus w Waszych życiach, bo dzięki nim też cały świat się zmienia, no bo przecież to my wspólnie go tworzymy. Wszystkiego dobrego, wspaniałego tygodnia. No i jak wszystko się ułoży, to widzimy się za tydzień. I już chyba nawet nie muszę mówić, <laughs> bo pewnie każdy wie, że teraz zostawię Was z kolejnym tekstem mojej żony Gosi, zwanej też Nadratyńską, wypowiedzianym przez nią przez sen. Do zobaczenia. Śpiąca Gosia powiedziała: Ej, a myliście już pięty, bo piekarnik jest zepsuty.